Zagłada Żydów z Generalnego Gubernatorstwa i Okręgu Białostockiego nazwana była akcją Reinhardt. Była realizowana w obozach śmierci między innymi w Bełżcu, Sobiborze i Treblince. O tym okrucieństwie opowie pani Ewelina Szumilak z Muzeum Miejsce Pamięci w Bełżcu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na obchodach Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu. Przede wszystkim witam młodzież i moje wystąpienie będę kierowała, proszę wybaczyć tutaj wszystkich, wszystkie osoby tutaj z dorobkiem zawodowym i, i wiedzą historyczną, będę kierowała głównie do młodzieży, do Was, młodzi ludzie, którzy przyjechali, przyszliście tutaj, żeby dowiedzieć się więcej, czym była zagłada, co e, takie słowo e, w sobie kryje. Proszę Państwa, e, akcję Reinhardt możemy powiedzieć, że poprzedziło pewne wydarzenie. To była konferencja w Wannsee. Na konferencję w Wannsee Reinhard Heydrich, już mamy imię od e, imienia tego mężczyzny, którego tutaj widzicie zdjęcie, e, pochodzi kryptonim zbrodniczej akcji, który nazywał się Akcja Reinhardt. Reinhard Heydrich zaprosił ministrów, dygnitarzy trzeciej Rzeszy, bardzo ważne osoby pod, na to, na śniadanie. Podczas tego śniadania dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku właśnie bardzo ważni i mocoda, ludzie, którzy mieli ogromne, ogromne znaczenie w trzeciej Rzeszy, spotkali się w willi pod Wannsee, żeby zadecydować o losie Żydów europejskich. Nie tylko polskich Żydów, nie tylko Żydów lubaczowskich, ale Żydów, którzy znajdowali, mieszkali w Europie i znajdowali się pod, pod panowaniem nazistowskich Niemiec. Proszę Państwa, Niemcy nigdy nie używali słowa Holokaust, zagłada, mord, ludobójstwo. Używali słowa eufemizmu, który się nazywał ostatnie rozwiązanie kwestii żydowskiej. I takim właśnie eufemizmem nazywana była akcja Reinhardt. Proszę Państwa, na akcji Reinhardt protokolantem był Adolf Eichmann. Adolf Eichmann bardzo szczegółowo obliczył, ile ludzi ma zostać zamordowanych. Obliczył, że jedenaście milionów Europejczyków ma zostać zabitych. To były, to jest przerażająca liczba, ale dokładne zestawienie w języku niemieckim. Mamy tutaj dokument, tłumaczenie w języku, języku polskim.
Proszę Państwa, zaraz bardzo szybko po y, konferencji Wannsee y, został utworzony sztab akcji Reinhardt. Y, miało on miejsce w Lublinie. Y, została wybrana osoba, to był Odilo Globocnik, dowódca S S i policji w dystrykcie lubelskim. On był realizatorem planu zagłady. Ten budynek to było tak zwane koszary imieniem Juliusa Schrecka. Mieścił się przy ulicy Spokojnej w Lublinie. Julius Schreck był pomysłodawcą, kierowcą i nieformalnym adiutantem Hitlera. I tutaj też widzimy, że na cześć dygnitarzy, na cześć ludzi konkretnych, którzy są byli za-, zaangażowani w zagładę, takie miejsca były nazywane. Proszę Państwa, tutaj mamy pokazane ziemię polskie pod okupacją niemiecką i mamy trzy miejsca, o których się dzisiaj będziemy rozmawiać. Pierwsze miejsce to jest Bełżec, drugie miejsce Sobibór, trzecie Treblinka. Tutaj y, mamy jeszcze K L Lublin. Y, w akcja Reinhardt objęła Generalne Gubernatorstwo. Generalne Gubernatorstwo miało być rezerwatem dla Żydów. Miało być miejscem, gdzie Żydzi będą przywożeni a następ-, do gett przejściowych z europejskich państw, a następnie kierowani do ośrodków natychmiastowej śmierci. Tak jak powiedziałam, w Bełżcu, Sobiborze i w Treblinkach, i w Treblince. E, w taki sposób potraktowanych było milion pięćset tysięcy Żydów. E, I proszę Państwa, tutaj mamy trzy tablice z trzech różnych miejsc. E, mamy Bełżec, Sobibór, Treblinka. Bełżec rozpoczął funkcjonowanie jako pierwszy obóz i kiedy mówimy o akcji Reinhardt, mówimy o deportacji Żydów lubelskich do obozu zagłady w Treblin, do obozu zagłady w Bełżcu siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W Bełżcu od marca do grudnia zostało zamordowanych około czterystu pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Przyjeżdżali ludzie, przyjeżdżali Żydzi, którzy zamieszkiwali wcześniej dystrykt lubelski, krakowski i galicyjski i też Żydzi z Lubaczowa. Ale też i z zagranicy przychodziły transporty z trzeciej Rzeszy, Austrii, protektoratu Czech i Moraw oraz Słowacji. Drugim obozem był obóz zagłady w Sobiborze, który funkcjonował od maja czterdziestego drugiego do października czterdziestego trzeciego. O tych wydarzeniach październikowych jeszcze za chwileczkę troszeczkę więcej powiem. Około sto osiemdziesiąt tysięcy ludzi zostało przewiezionych i zamordowanych w Sobiborze. Swoim ob-, Obejmował takie dystrykty jak przede wszystkim dystrykt lubelski, ale i, ale i tak, tak jak tutaj było wcześniej powiedziane, Żydzi lubaczowscy również trafili do Sobiboru. Proszę Państwa, Sobibór jest też bardzo mocno kojarzony z deportacjami Żydów z Holandii, Francji, Białorusi, Słowacji, trzeciej Rzeszy, Austrii oraz protektoratu Czech i Moraw. Ostatnim miejscem jest Treblinka. Spotykałam się tutaj też już z wami, niektórymi osobami. Panie z biblioteki prowadzą akcję Żonkile i tutaj przypominam wam, teraz będzie, będą też akcje Żonkile, kiedy wspominamy powstanie w getcie warszawskim i Treblinka jest przede wszystkim cmentarzem Żydów warszawskich. Ona zaczęła funkcjonowanie od tych pierwszych transportów właśnie z getta warszawskiego dwudziestego drugiego lipca czterdziestego drugiego. Ale jeszcze z innych dystryktów byli przewożeni Żydzi do Treblinki, z Radomskiego okręgu Białystok. Z zagranicy to jest Trzecia Rzesza, Austria, Bułgaria, Grecja, Jugosławia, protektorat Czech i Moraw, Słowacja, Belgia i Francja. Więc my, kiedy mówimy o akcji Reinhardt, patrzymy na, przede wszystkim na obywateli państwa polskiego, którzy ginęli w obozach zagłady, ale też musimy zobaczyć, że to miało szerszy wydźwięk. Proszę Państwa, komendantem, pierwszym komendantem obozu zagłady w Bełżcu był Christian Wirth. Christian Wirth to była osoba, która swoją brutalnością przekra- przekraczała praktycznie ludzkie pojęcie. No, trudno jest porównać tak brutalno tego człowieka do, do, do kogokolwiek innego. Brakuje słów, żeby opisać tego zbrodniarza wojennego. To jest jego, to jest jego zdjęcie. Christian Wirth był nie tylko komendantem w obozie. Tak samo ci wszyscy panowie, Hering, Stangl, Reichsleiter, Abel czy Franz, to nie byli tylko komendanci, to byli kreatorzy zagłady. To byli ludzie, którzy swoje szaleńcze pomysły wcielali w życie. To byli ludzie, którzy, którym została praktycznie, pozwolono im działać na własną rękę. I tak robili. Oczywiście było to w pewnych, e, pewnych granicach, po, po, pewne zasady były zachowane, ale, e, ale, ale ci ludzie wymyślili pro, sposób na zagładę, na mord e, drugiego człowieka i przeprowadzili go. Proszę Państwa, e, chciałabym jeszcze króciutko zostać przy sprawcach, bo to jest niezwykle ważne, bo zagłada, zło nie bierze się znikąd. Są ludzie, którzy za tym stoją, są mechanizmy, są rządy, są, jest cały sztab ludzi, którzy, którzy są organizatorami tego, tego zła. I proszę Państwa, Teraz chciałabym przeprowadzić Was troszeczkę przez, przez fotografię, zaczynając, o, o, zaczynając od Bełżca, ponieważ to był pierwszy obóz. W obozie zagłady w Bełżcu, tak podobnie jak w innych obozach, służyło około dwudziestu do dwudziestu pięciu Niemców. Ci Niemcy mieli swoich pomocników, to byli wartownicy, byli, so, byli sowieccy więźniowie obozów jenieckich, obozów sowieckich, głównie Ukraińcy, którzy w liczbie od stu do stu pięćdziesięciu pracowali w, w obozach zagłady. Jeśli chodzi o Bełżec, mamy takie dwie fotografie. Pierwsza fotografia to są sprawcy, którzy pozują przed, przed budynkiem komendantury w obozie, a drugi to jest przed wejściem na teren obozu. Ale kiedy popatrzymy na Sobibór, mamy całkiem coś innego. Proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym roku został wydany album Johanna Niemanna, jednego ze sprawców obozu zagłady w Bełżcu. I tutaj chciałabym Wam pokazać, że to jest niezwykle ciekawa rzecz, co zrobili, jak sprawcy u, tak jakby stworzyli dla siebie przestrzeń do życia w momencie, kiedy w tym samym czasie mordowali e, setki tysięcy ludzi. I proszę Państwa, o ile Bełżec, komendantura w Bełżcu była oddalona około pół kilometra od obozu zagłady, to stwarzało oczywiście pewną, pewien dystans, pewną rezerwę, pewien, e, pewną odległość od miejsca zagłady. O tyle w Sobiborze i w Treblince ludzie, ci ludzie mieszkali wewnątrz obozu zagłady. I proszę Państwa, ci ludzie stworzyli piękną osadę. E, przepraszam, tutaj mamy pokazane e, ogrodzenie e, zrobione z choinek, S, e, pięk, napis S S Sonderkommando, dwie, e, dwie wysokie flagi powiewające, swastyki na flagach. E, W środku mamy, to jest część mieszkalna dla sprawców obozu zagłady. E, Mamy, mamy bramy, mamy piękne e, wiejskie domki. Jak przyjrzymy się tym zdjęciom bliżej, zobaczycie Państwo, że to nie tylko domki, ale rabaty kwiatowe, mamy tarasy, na tych tarasach ludzie, sprawcy odpoczywają, grają na harmonii, na skrzypcach. Mamy również widoczne w oknach firanki. Proszę Państwa, ci ludzie stworzyli sobie wioskę, piękną, idyliczną, czystą, zadbaną wioskę, wybudowali domy i tam w tej wiosce funkcjonowali. Tutaj mamy pokazaną jeszcze imprezę na tarasie kasyna, kryształowe kieliszki, panie z pobliskiej pewnie miejscowości zaproszone, bo to nie były Żydówki. I, i pokazana po prostu impreza, pokazane przyjęcie na, na tarasie. Takie zdjęcia, takie zdjęcia wykonał Johann Niemann, jeden ze sprawców. Proszę Państwa, fotografowanie w miejscach zagłady było bardzo było zabronione i było karane śmiercią. Pomimo tego Te, jak to nazwał kolejny sprawca, piękne czasy zostały uwiecznione. Tutaj mamy, proszę Państwa, kilka dosłownie zdjęć z obozu zagłady w Treblince i pokazane są Kurt Franz, to już w Adri- nad Adriatykiem, czterdziesty czwarty rok, tutaj Franz ze swoim bratem. Kurt Franz był jednym z komendantów obozu zagłady w Treblince i tutaj przed budynkiem komendantury. I właśnie nie tylko zdjęcia z Johanna Niemanna, ale też Kurta Franza możemy obejrzeć w kontekście tamtych dwóch obozów zagłady. I właśnie Kurt Franz nazwał swoje, swój album Schöne Zeiten, czyli piękne czasy. Ale potem po czasie słowo schöne, które tutaj było napisane, zostało wygumkowane i zostało same Zeiten. Więc tak, tak, pokazu-, tak pokazują, takie mamy wiadomości na temat sprawców. Ale zagłada powinna się przede wszystkim koncentrować na ofiarach. I proszę Państwa, tak jak w, w Lubaczowie było getto, tak praktycznie w każdej miejscowości, gdzie mieszkali Żydzi, były, były getta. E, Śmierć w getcie z powodu gro-, chorób, z powodu e, złego, złego stanu e, sanitarnego, z powodu głodu e, była na porządku dziennym. Śmiertelność była ogromna. Ludzie, tak jak już usłyszeliście podczas wcześniejszego wykładu, byli wykorzystywani do pracy, do ciężkiej, morderczej pracy, która się często kończyło tak skrajnym wycieńczeniem organizmu, że ten człowiek, kiedy wracał do domu, nie nadawał się już praktycznie do normalnego funkcjonowania. I to też jest zagłada. To jest też wyniszczenie drugiego człowieka, które doprowadziło do, do śmierci. I proszę Państwa, e, wszyscy, e, w ogóle zagłada w ramach akcji Reinhardt była prowadzona w pewnych takich etapach. Pierwszym etapem było zgromadzenie ludzi w getcie. Drugim etapem było właśnie deportacja, czyli przeprowadzenie ludzi z getta do, na stację. Często to były stacje nie pasażerskie, tylko towarowe, przeładunkowe i tam do wagonów bydlęcych bądź towarowych byli ludzie wpychani. Proszę Państwa, Izaak Arad, historyk żydowski, obliczył ilość transportów. W czterystu osiemdziesięciu pociągach Niemcy deportowali do Bełżca, Sobiboru i Treblinki około tyś-, półtora miliona ludzi z trzystu dziewięćdziesięciu trzech miast, miasteczek, sztetli.
Bardzo ważnym aspektem akcji Reinhardt była grabież mienia. Proszę Państwa, każdy człowiek dąży do tego, żeby coś posiadać. Mamy domy, wy macie piękne smartfony, jakieś supermarkowe rzeczy. Każdy ma rzeczy, które, nie wiem, chce mieć, jakieś pamiątki rodzinne, zdjęcia, biżuterię. Każdy ma, y, dążymy do tego, żeby posiadać i mieć coś. I tak samo było wtedy. Ludzie też y, gromadzili dobra, bo wiedzieli, że, że, że to, jest, to jest, często były dorobki całych pokoleń. Kiedy przychodzi wojna, kiedy ludzie są odcięci od życia, od, od pieniędzy, od sposobu, od możliwości zarobkowania, muszą jeść, muszą pić, muszą funkcjonować. Potrzebują często lekarstw, wszystkiego do życia. I stopniowo ci ludzie wyprzedają swoje majątki, ale kiedy tu przychodzi czterdziesty drugi rok i ci ludzie są wypędzani ze swoich mieszkań lub z mieszkań zajmowanych w getcie, zabierają wszystkie rzeczy ze sobą, bo myślą, że jadą do nowego miejsca osiedlenia. Myślą, że jadą, że czeka ich nowa przyszłość. E, Więc zabierają e, pakunki, tabołki, tam zabierają najcenniejsze rzeczy. Mogli zabrać maksymalnie piętnaście dwadzieścia kilo bagażu, często to się było tylko pięć kilo, często to był tylko maleńki pakuneczek, bo tyle tym ludziom zostało w czasie wojny. Te rzeczy, tutaj pokazana jest deportacja z Drohobycza i za chwileczkę całe sterty rzeczy zostawione na stacji. Bardzo ważnym aspektem przy realizacji akcji Reinhardt było, było zarobienie na tym. Pociągi, które woziły ludzi na śmierć, były opłacane. Każdy miał swój wykupiony bilet, bilet w jedną stronę. Ale ten pociąg nie wracał pusty, ponieważ on wracał z obozu zagłady z, z ogromną ilością rzeczy, przedmiotów, które należały do ofiar i które następnie przez magazyny akcji Reinhardt w Lublinie były wywożone do, do trzeciej Rzeszy. Moi drodzy, to ten obraz pokazuje przyjmowanie transportu w obozie zagłady w Bełżcu. Transporty były przywożone, malowane przez mieszkańca Bełżca, pana Kołodziejczyka. Te transporty były, przy, przyjeżdżał pociąg, pociąg wjeżdżał na stację Bełżec, następnie wprowadzano wagony, członek niemieckiej załogi obozowej wychodził do ludzi, którzy gromadzili się na terenie obozu, przemawiał. U, y, mówił im, że idą do kąpieli, będą poddani inhalacji, a następnie będą wysłani do pracy. Ludzie cieszyli się, że idą do robót, bo praca oznaczała jedzenie. Kąpiel oznaczała dostęp do świeżej, bieżącej, czystej wody. A deportacja do obozu trwała dobę i dłużej. To powodowało, że ci ludzie przez dobę i dłużej byli od, w ogóle odcięci od źródeł, od, od pożywienia, od wody.
Następnie przechodzę do upamiętnienia w Sobiborze, ponieważ udało się pracownikom, archeologom odnaleźć ostatnią drogę ofiar. I proszę Państwa, ona się rozpoczyna tu i skręta. Następnie z miejsca, gdzie ludzie byli przyjmowani do, do obozu, musieli się najpierw rozebrać w baraku rozbieralni, a potem byli prowadzeni ostatnią swoją drogą. Ta ostatnia droga ofiar była nazywana szlauch, czyli tak jakby, tak jak, to była droga, która była zewsząd osłonięta choinkami, drutem kolczastym, z tej drogi nie było już powrotu. I tutaj widzimy taki załamujący się mur. To jest wyznaczona ostatnia droga ofiar. Oczywiście dzisiaj odwiedzający nie mogą przejść ostatnią drogą ofiar. Obok ostatniej drogi ofiar jest wytyczona droga dla zwiedzających, ale, ale my jako zwiedzający widzimy, e, widzimy tą ostatnią drogę ofiar. A ta ostatnia droga ofiar prowadziła do komór gazowych. I podobnie w sobie, tutaj mamy makietę komory gazowej w so-, Bełżcu i tutaj mamy zarys i w, y, części fundamentów komory gazowej w Sobiborze. Podobnie było w Treblince. Y, wchodziło się po trzech schodkach, po schodkach w ogóle do, do komory gazowej ludzie wypełniali najpierw tylne pomieszczenia, na końcu, potem środkowe, na końcu przednie, następnie z tyłu, tutaj też jest pokazane z tyłu, tutaj y, był włączany silnik, silnik szedł około dwudziestu minut i w dwadzieścia minut mordował setki, czasami nawet ponad tysiąc ludzi w jednym czasie. A następnie ciała ludzi były ciągnięte do masowych mogił. I tak, i tak dzisiaj artyści, rzeźbiarze, historycy, ludzie, którzy zajmują się zagładą, dla tych ludzi jest niezwykle ważne, żeby, moi drodzy, uczcić cmentarz. Ja też często mówię, że pracuję na cmentarzu, bo to jest Muzeum Miejsca Pamięci w Bełżcu, tutaj jest Polana Mogił, tutaj są budynki, tu są biura, wystawa stała. Tutaj mamy Polanę Mogił w Sobiborze, a tu są Polany Mogił w Treblince. Najważniejszą rzeczą jest zabezpieczenie masowych grobów i od, jakby, jakby oddanie czci osobom zmarłym. Proszę Państwa, w obozie, w obozach zagłady wszystkie były stałe komanda robocze i w tych komandach roboczych, w tych komandach roboczych pracowali ludzie. Ludzie pracowali ponad swoje siły. Pracowali całymi dniami, byli bardzo źle odżywiani. Trzymała ich przy życiu nadzieja na to, że może, że jeżeli oni nie zostali zabici, to może nie zostaną, może się coś wydarzy. I proszę Państwa, pierwszym obozem który, zagłady, który był zlikwidowany, to był obóz zagłady w Bełżcu.
I tutaj sekundkę przerzucę tylko. Likwidacja obozów zagłady, obozu zagłady polegała na tym, że ciała ofiar zostały wydobyte z masowych grobów i spalone na rusztach, ogromnych rusztach zbudowanych z szyn kolejowych i następnie prochy z powrotem wróciły do masowych grobów. E, tutaj jest jeszcze fragment właśnie kolekcji Fran- Kurta Franza z Treblinki. On też koparki fotografował i tutaj mamy też pokazaną tą samą koparkę przywiezioną z Treblinki. Ale w tym w momencie, kiedy ludzie wiedzieli, że jeden obóz został już zlikwidowany, ponieważ więźniowie bełżeccy zostali wysłani do Sobiboru, żeby zostać tam wymordowanym, i oni przekazali informację, że taki sam obóz funkcjonował w Bełżcu i my już, już go nie ma i wy też zginiecie. Wówczas w ludziach zaczęła się tworzyć nadzieja na to, że, że trzeba coś zrobić. Nie możemy się dać po prostu zabić wszyscy. Musimy zadać cios sprawcy. I tak też się stało. W drugi, najpierw drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku tutaj mamy pokazany pożar w Treblince. Część więźniów, więźniów e, odebrała broń, zastrzeliła kilku strażników i e, podpaliła baraki i ludzie po prostu uciekli do pobliskich lasów. A następnie czternastego października w Sobiborze zostało, również wybuchło powstanie, w wyniku którego ludzie, wiele osób zginęło, wielu więźniów, Żydów zginęło, którzy mieszkali w obozie, ale też udało się sforsować, zabić kilku, strażni-, kilku sprawców, sforsować bramę, ogrodzenie obozu i uciec do pobliskich lasów i przeżyć, przetrwać. I proszę Państwa, tutaj jeszcze dwa słowa. Proszę Państwa, i jakie to daje szanse, taki zryw, taki, takie zbrojne wystąpienie? W Bełżcu nie było żadnego powstania więźniów. Wiemy o dwóch ocalałych. Dwie osoby przeżyły obóz, uciekły, przeżyły obóz, dały relacje. Jeśli chodzi o, Sob- o Sobibór, to trzydzieści, było trzystu uciekinierów, około sześćdziesiąt osób przeżyło wojnę i, około i, i ten, to powstanie dało, dało tym ludziom możliwość przeżycia, między innymi Czepeczerski, Felender, Tomasz Blat. Jeśli chodzi o Treblinkę, to mamy dwustu uciekinierów i około osiemdziesięciu siedmiu ludzi przeżyło wojnę, między innymi rzeźbiarz, oficer Wojska Polskiego Samuel Willenberg, jak również Richard Glaser. Powiedziałam jedną ważną rzecz i że ludzie ze sobą brali tobołki, brali, brali swoje kosztowności, brali to, co im zostało jeszcze z całych pokoleń, które w których zbierali swoje, swoje, swój dobytek. I proszę Państwa, Niemcy każdą rzecz przeliczali, liczyli, nadawali tym rzeczom wartość i uzbierali prawie sto osiemdziesiąt milionów marek amerykańskich, marek niemieckich, marek trzeciej Rzeszy. To był zarobek na akcji Reinhardt. Więc część rabunkowa nie była bez, bez znaczenia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Moi drodzy, zapraszam Was, Was, Waszych nauczycieli do Muzeum Miejsca Pamięci w Bełżcu. Mamy warsztaty, oprowadzamy, opowiadamy o różnych aspektach życia, zagłady i też opowiadamy o to, co będzie za chwileczkę po mnie, bo tutaj będzie wystąpienie o tym, jak Polacy się zachowali, o, o, o formach niesienia pomocy. O tym wszystkim możecie się dowiedzieć, odwiedzając Muzeum Miejsca Pamięci w Bełżcu. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy. Dziękujemy ślicznie jeszcze raz.